Dwa równoległe programy. Michał jest na zapleczu, wspiera uczestników wtedy, kiedy nas tam nie ma. Uważam, że bardzo dobrze sobie radzi w tej roli. Nie jest trudno zostać gwiazdką jednego sezonu, nie jest trudno zrobić jedną okładkę, ale bardzo trudno utrzymać się na poziomie w show biznesie takim konstant,
Zanim włączyła się kamera, wspomniał pan, że rozpoczynacie zdjęcia do kolejnej edycji Top Model. Jakie są oczekiwania po tylu latach w panu przed zaczęciem kolejnego etapu?
żebyśmy ciągle byli zaskakiwani. Ja robię to już 13 sezon, czyli to jest 15 lat z TVN-em. Wydaje mi się, że wszystko już widziałem. Pracuję 30 lat na rynku, robiąc okładki na całym świecie. I nagle przychodzą uczestnicy, którzy nas zaskakują. To jest niesamowite, że ciągle jest ktoś, kto może wywołać w nas takie wow. Albo wow, albo grr, albo coś. Również wzbudzić emocje, zachwycić, rozkochać, albo wkurzyć. Bo to młode pokolenie jest zupełnie inne od tego, które było 13 lat temu. I ja dzięki nim się uczę w ogóle, jak wyglądać współczesny świat.
No właśnie, bo
Social mediów, TikToka. To jest niesamowite, to oni uczą mnie bardzo wielu współczesnych spraw.
właśnie chciałem zapytać, trochę pan uprzedził moje pytanie, jakie cechy różnią, bo to jest właśnie już inne zupełnie pokolenie od tego, kiedy Top Model zaczynało się w TVN-ie, odnośnie do tego, jakie pokolenie jest teraz.
Ojej, zupełnie inne. To jest kompletnie inny świat, inni ludzie. Przede wszystkim dużo bardziej świadomi. Kiedyś moda była bardzo taka, no, trudna do zdobycia. Trzeba było kupić magazyn, wydać dużo pieniędzy. Teraz to wszystko mamy w internetach. Więc ci młodzi, którzy się interesują modą, wiedzą wszystko. Śledzą to, co się działo w poprzednich edycjach. Też znają bardzo wiele gwiazd, śledzą ich życie właśnie przez social media. I troszkę nawet myślą, że oni nas już poznali i że wiedzą, jak zagrać, żeby przejść dalej. Ale tu się jednak okazuje, że nie. Że jednak potrafimy zaskoczyć. Również my.
To zapytam jeszcze o atmosferę na planie Top Model, bo ostatnio media zalały takie nieprzyjemne słowa Dawida Wolińskiego na temat Michała Piróga. Powiedział on, że Michał oczekuje jak najwięcej empatii, a sam mało tej empatii daje. I powiało trochę takim chłodem, chociaż Michał w odpowiedzi powiedział, że z jury tak naprawdę ma mało co do czynienia. Ale mimo wszystko zapytam, jakie są relacje na planie?
Mamy bardzo mało relacji, ponieważ robimy dwa równoległe programy. Michał jest na zapleczu, wspiera uczestników wtedy, kiedy nas tam nie ma. Uważam, że bardzo dobrze sobie radzi w tej roli, bo to wcale nie jest łatwo wspierać bezinteresownie, tak zupełnie Bez faworyzowania jakiegoś uczestnika, tych wszystkich ludzi. On ma być ich coachem, my mamy ich oceniać. Zazwyczaj, gdy on kończy pracę, dzieciaki przychodzą do nas i na zmianę. Myślę, że jest to bardzo fajny balans.
Zapytam jeszcze trochę właśnie o Omenę i o Rafała Brzoskę i o ich działalność. Czy poza tym, że jest pan tutaj dzisiaj, śledzi pan to, co oni robią i jak ich pan ocenia na tym krajobrazie polskiego show-biznesu jako parę?
Super, myślę, że muszą się bardzo kochać. Z Omeną miałem okazję pracować parę razy, ale to nigdy nie była moja bliska koleżanka, więc obserwuję ją po prostu jak widz. I podziwiam, bo to, co robią, jest niesamowite. To już nie jest jakaś tam akcja charytatywna. To jest wielka fundacja na skalę światową. Widzę tutaj ich stypendystów, którzy dzięki nim mogą podróżować po świecie, studiować na najlepszych uczelniach. Widzę artystów zebranych na tej wystawie i mówię wow. Widzę, co zrobili na Malcie podczas Biennale. Niesamowite. Oby takich ludzi więcej. Bo na całym świecie jest tak, że ci, którzy mają power, którzy zarabiają dużo, również oddają bardzo dużo, ale bardzo często właśnie w taki miły sposób. Bo nie jest łatwo na jednej aukcji sprzedać sztukę charytatywnie za kilka milionów. A oni fizycznie pomagają konkretnym ludziom i to jest najważniejsze. Przy okazji jeszcze spotykamy się w super miejscu. Dzięki nim ta oranżeria też dostała nowe życie. I to o to chodzi, a myślę, że dla Omeny to jest już teraz full-time job.
A uważa pan, że czasami są takie pułapki, które się objawiają na przykład przy Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, że ta charytatywność jest dla niektórych taką wyskocznią do tego, żeby budować swoją popularność, że nie chodzi?
Niestety, niestety tak jest. Bardzo cenię to, co robi Jurek i widzę również realne przykłady sprzętów w szpitalach, które się dzięki niemu pojawiają. Natomiast jest to już na tyle wielka machina, że oczywiście niestety zdarzą się zawsze ludzie, którzy bardziej myślą o tym, żeby siebie wypromować przy okazji tej wielkiej orkiestry. I sam jak oglądam te aukcje, to się zastanawiam, co oni tam rzucili, niektórzy. Dlatego ja wolę osobiście pomagać bardziej jeden do jeden, zawieźć coś do domu dziecka, oddać swoje stare rzeczy, tak po prostu, bez medialnego szumu. Natomiast myślę, że Omena z Rafałem, no to jeszcze nie jest ta skala medialnego rozgłosu. Oni wiedzą, jak to robić, robią to w bardzo światowy sposób i to jest fantastyczne. I fantastyczne jest, że jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
A to, że wszędzie może ktoś się zdarzyć, kto chce się ogrzać w świetle Jupiterów znanej organizacji, no cóż na to poradzić, no to już jest tylko ich sumienie.
Kto się pojawia w mediach dzisiaj? Czy pana zdaniem selekcja, dobór przez osoby decyzyjne jest odpowiedni, czy to sito jest odpowiednio gęste? Bo coraz częściej pojawiają się jakieś skandale, jakieś po prostu brudy, które wypływają na, no nie wspominam nazwisk, ale czy ta selekcja jest odpowiednia?
Sito to jest życie, sito to jest życie, sito to jest kariera nie jednego sezonu, tylko wielu lat. Ja pracuję ponad 30 lat, w tym roku mija 30-lecie mojej pierwszej sesji opublikowanej w magazynie. Jest cała masa nowych gwiazdeczek, które się pojawiają i znikają, ale pojawia się Julia Wieniawa, która jest młoda, a staje się superstar. Nie od sezonu, od już wielu, wielu lat. I myślę, że wysoko zajdzie. Dlaczego? Bo ma ten X specjalny faktor w sobie. I jest wiele osób, które istnieją właśnie w social mediach, na takich portalach, bo wygadują głupoty i tak dalej, ale koniec końców, jak nie masz talentu i nie dajesz czegoś ekstra, to to się kończy. Znam bardzo wiele osób, które były insta hot nazwiskami, a o których już teraz nikt nie mówi. I pewnie znam jeszcze wiele nazwisk, które były gwiazdami, zanim wasz portal się w ogóle pojawił, prawda? Tak jak mówię, nie jest trudno zostać gwiazdką jednego sezonu, nie jest trudno zrobić jedną okładkę, ale bardzo trudno utrzymać się na poziomie w show biznesie takim constant, żeby nie spadać bardzo nisko i nie robić beznadziejnych rzeczy, które powodują, że kompletnie wypadasz. I to weryfikuje rynek, to weryfikują widzowie również, którzy chcą po prostu na nas patrzeć. Myślę też, że kończy się czas takich influencerów dla influencerstwa, że jest czas, kiedy ludzie chcą poza miłą twarzą zobaczyć jakąś treść, czyli że potrafisz coś zbudować, potrafisz coś zrobić, coś, co zostaje na dłużej, nie tylko uśmiech z produktem przed obiektywem.
To jeszcze na koniec zapytam w kontekście Julii Wieniawy, czy uważa pan, że zasadne były komentarze, które już teraz wycichły, że ona, jeżeli chce się trudnić aktorstwem, powinna skończyć państwową szkołę teatralną? Czy dzisiaj to kompletnie nie ma znaczenia?
Kogo to obchodzi? Ja jestem fotografem, który zrobił najwięcej okładek w tym kraju i nigdy w życiu nie studiowałem fotografii, chociaż też były komentarze, że jak taki chłopiec może robić zdjęcia. No jak chłopiec zrobił ponad 1000 okładek na świecie, to już ucichły te komentarze. I koniec. Ważny jest talent, to, że pracujesz i przechodzisz przez kamerę. Akurat Julkę kamera kocha tak, że nie sposób jej zrobić złego zdjęcia.
To właśnie na swoim przykładzie młodym ludziom, którzy dzisiaj mierzą się z tymi wszystkimi trudnościami wchodzenia na szczyt swojej kariery, jakie by pan dał radę? I tym zakończymy.
Nie ma jednej rady. Trzeba być wyjątkowym w czymkolwiek się robi. Czy montujesz meble, czy zbierasz stare buty, czy robisz kompozycję z tulipanów w domu. To zawsze musi być wyjątkowe. Musisz być sobą, mieć swoją osobowość, bo nie można się wyuczyć kariery, nie można się wyuczyć roli przed obiektywem. Jeżeli jesteś jurorem programu, jesteś po prostu sobą. Jeżeli rozmawiamy, jestem sobą. Trudno, żebym nauczył się 5 zdań, bo nikt by tego nie chciał oglądać. Trudno mi doradzać. Albo ktoś to ma, albo nie ma, albo się ma talent, albo nie ma. No i trzeba dużo, dużo pracować. A jak dostajemy pierwszy sukces, to tym bardziej trzeba pracować.
Te słowa w takim razie bierzemy do serca. Dziękuję bardzo za rozmowę i życzę powodzenia w nagraniach.
Dzięki.
Mam Top Model.
O, mam talent, mam talent, mam talent, super idzie. Kocham ten program w nowym składzie, super. Ale teraz zaczynamy Top Model, dobra? O.